Witam was na dzisiejszym odcinku na tym kanale. Dzisiaj sobie zrobimy taki obchód, taki obowiązki codzienny wam nagram, co robię. Jak tutaj osła się nie chce złapać. Dzisiaj jest strasznie wietrznie, kurek na razie nie będę wypuszczał. Może później, jak przestanie wiatr, tak wiatr. Albo będą miały za zimno. O, proszę bardzo, i kurka znosi jajko. Kurki musicie być w środku niestety. O, to wszystko, dobrze. Cieplutko jest, przez to, że ociepliłem. Tutaj, z tamtej strony i z tamtej. Tutaj, o, zobaczymy, ile mają jedzonka, żeby czy im dać, czy nie. Chyba mają sporo nawet. Dużo mają, nie trzeba im dawać. Wody jedynie. Muszę im zaraz, czekajcie, zobaczymy czy... Nie no, niestety zamarzła. Przez całą noc. Zaraz im wam pokażę, przyniosę im zaraz wody. Pokażę wam, jak to rozmrozić. Powiem wam, że tutaj trochę napadało śniegu przez te dziurki. Trochę jest tutaj śniegu, ale trudno. Tutaj muszę jeszcze gdzieś dać pisklaszką, kurczaczką. Znaczy to już są bardziej kury. Kurde, napadało mi na głowę śniegu i teraz wszystko mi leci za ten. Za, za kurtkę. Kurczę. Dobra. Tu też na worek napadało. O Boże. Co tu się wydarzyło w ogóle dzisiaj? Przydać kurczaczką tutaj. Nasypię wiaderko i zaraz się widzimy. Dobrze, my już tutaj mamy nasypane. Mieszane pszenica z pszenżytem. Zobaczymy tutaj u tej kurki. O, proszę bardzo, jajeczka tutaj są. Dwa jajeczka, jak na razie. Odłożymy sobie je tutaj. Zaraz je zaniosę. Tutaj odłożymy. Zaraz je zaniosę do domu, żeby nie zamarzły, bo je rozsadzi. Już miałem raz taką sytuację, że zapomniałem jajek zabrać i mi rozsadziło. Powiem wam, że jest strasznie zimno. Zaraz zaniosę do kurczaków sobie. Yy, tamto oto zboże. I no. Mamy tutaj już to zboże. Powiem wam, że nie wiem, czy widzicie, jak wieje. <laughs> Zaspy się narobiły. Na podwórku wszędzie. Idziemy do kurczaczków. Zaraz się widzimy u, u nich w środku. Dobrze, już jestem. Tutaj proszę bardzo, zobaczcie sobie. Są i one. Jedzonko mają trochę brudno, już mają, muszę im wymienić. Ale to... No, one są na inny odcinek. Tutaj mam trochę takiej baniuszce. Mam y, bułkę taką połamaną. Ja zaraz wrzucę, tylko muszę wyczyścić im kafelka. Tutaj jest kafelek, muszę go wyczyścić, bo one ubrudziły go strasznie. I zaraz się widzimy. Dobra, już rzuciłem tutaj bułeczki, proszę bardzo, kurki zainteresowane. Tutaj kogucik jest.
Się patrzy kurka, dobra. Nie przeszkadzam wam kurki, wy sobie tutaj... A zapaliłem mi światło, bo jest trochę zimno na dworze. Nie wiem ile jest. Odczuwalne to jest pewnie... Tutaj wam pokażę. Odczuwalne to jest pewnie z minus trzydzieści nawet, bo taki wiatr wieje. Nie wiem. Mi chyba minus dwanaście jest ogólnie, czy minus szesnaście. Coś koło tego. I odczuwalne jest ciep, dużo zimniej, bo strasznie wieje wiatr. Jeszcze pada taki śnieg zacinający mocno. Dobra, to ja tutaj później zaraz pójdę kurkom na wodę, wam to nagram i widzimy się później już, jak już będę u kurek. Dobrze, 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 witam was ponownie po przerwie. Tutaj widzicie, kurki dostały sobie trochę chlebka. Kurde, nie widać. Trochę chlebka dostały i jakieś resztki. A teraz wam pokażę. Kurki, odciekajcie. Teraz wam pokażę. No kurde, kurki, sio. Tak robię, żeby woda im rozmarzła. Patrzcie, tu mam taką przygrzaną wodę. Nie jest ona, nie jest to wrzątek, jest tak przygrzana. Polewam im tutaj na tą wodę. I teraz im to rozmarza. I to zaraz się szybko schłodzi, będzie chłodniejsze i będą one sobie to piły. Widzicie, już sobie piją, jest chłodniejsze. Słychać jak, jak się rozmarza. Jest trochę brudna w słomie, ale no... Trudno, no nie poradzę nic na to. Słychać, bo jak strzelała, już mogę wam powiedzieć, że woda nie jest teraz ciepła, jest taka chłodna. O, tutaj proszę, jajeczko jest. Powiem wam, że miałem malutką kraksę. A, coś troszkę wody. Ponieważ jest trochę ślisko na podwórku u mnie i się wywaliłem po prostu, no. Nie będę tego ukrywał. I teraz trochę kuleję na lewą, na prawą nogę. Coś mi boli kolano, nie wiem co się stało. Tutaj kurki są w środku, ciepło ma, mają tutaj, powiem wam. Muszę poszukać tego termometru, który mi się gdzieś zapodział, bo nie wiem gdzie on był. Wisiał gdzieś tutaj na tej ścianie wisiał i nie wiem gdzie on teraz jest. O, tutaj się rozwaliło trochę, bo tu śnieg napadał. Widzicie, śnieg tu jest. Idę zobaczyć, tylko czy tam nie ma jajka, bo tu kury w tym kącie często lubią znosić jajka. Nie ma jajka. Tutaj jest zrobiona taka zagroda, bo tutaj będą te kurczaki, co mam teraz. Miałem je przenieść, ale są takie wielkie mrozy. Mówię, dobra, nie będę ich na razie przenosił. Chociaż muszę wam powiedzieć, że tutaj jest taka temperatura. Normalnie da się normalnie chodzić, jest tak z minus pięć myślę, a na dworze jest minus szesnaście, piętnaście, coś koło tego. Więc jest naprawdę ciepło. Tutaj kurki sobie teraz jedzą. Ciepłą wodę mogą się napić. Jedzonko mają. To, to jakoś tak... Wezmę im to tak rozteguję, żeby miały równo. Ciekawe, czy tam na górze. Tutaj położyłem jeszcze jednego... Jak to się nazywa? Paczkę. Będę mówił na to paczkę, muszę się przyzwyczaić, bo mówię na to snopek, choć to się nie nazywa snopek, nie wiem czemu tak mi to mówię. Tutaj trzy kurki nie znoszą jajek tutaj gdzieś w przypadku na górze. No bo w takich kątach. Kury wszędzie lubią znosić jajka, nie tam gdzie trzeba. Mają gniazda, ale wolą znosić gdzieś po kątach niektóre kury.
Zobaczcie, jak ładnie. Powiedzcie mi, co to jest za kura? Bo mi się wydawało, że to jest brahma, ale ona jest malutka strasznie. Czy brahmy rosną więcej niż dwadzieścia jeden tygodni? Bo ona ma już ponad dwadzieścia tygodni. I jest taka malutka. Nie wiem, nie znam się aż tak bardzo na kurach ozdobnych. Wiem, że to są tęczówki. Yy, tutaj jest araukana jedna. Trochę ma już tu brudno. Ale to pościelę im może jutro, bo jeszcze w miarę ujdzie. Tutaj widzicie czarne łapki, dwie takie same. Jeszcze gdzieś jest jedna taka ruda, brązowa bardziej. Nie wiem, gdzie ona jest. Pewnie gdzieś tutaj. W gromadce. Nie wiem, nie znajdę jej, bo wygląda... Tutaj nie ma i pewnie tam gdzieś jest. Zaraz wam pokażę. O, tutaj. Proszę bardzo. Ona jest jeszcze trochę mniejsza. Ładnie, mi się podobały te kurki. Tutaj zaraz wam pokażę od zewnątrz. Coś się tu musiało się porwać folia trochę. To ocieplenie. Te kurki sobie piją wodę dobrze. Pijcie, pijcie. Uciekajcie, kurki, uciekajcie. Dajcie. No kurka. Ja wam tu wychodzę już. Napadało trochę śniegu przez te szpary tutaj. Zamkniemy sobie, żeby nie wyszły. Patrzcie, tutaj wszystko zapadane. Worki, tutaj wszystko. Kukurydza też zamokła. Znaczy no, zapadało ją. Tutaj, o, napadało śniegu przez tutaj pewnie przez górę. O, nawet widać jak pada, o kurczę. Tutaj się pewnie porwało, bo to dużo obciążenie było, bo to nie przygotowane na takie coś. Tutaj pajęczyna spadła z góry. Teraz wrzucić trochę tego śniegu, żeby się nie zerwała folia. I tutaj, o, tu widać, że się przerwało. O, dobra. No nie wiem, jak tego zrobić, może przygniotę to czymś tutaj. Dobra, zrobimy e, prowizoryczną naprawę. Naprawione. <laughs> Tak, widzicie właśnie, prowizoryczna naprawa. O. Tam mam jeszcze zboża. Po, niedawno dokupowałem, powiem wam, że teraz zboże jest drogie. Kurczę, trzeba wejść po tej drabinie jakoś z tą bolącą nogą. Nie da rady chyba mi wejść. To wam tak pokażę. Zostało mi jeszcze, y, ile tu jest? Metr pszenżyta i dokupiłem półtora metra pszenicy i tutaj są jeszcze takie odpadki, jak przedmuchuje się zboże, wiecie o co chodzi. Takie łuski, nie łuski. To kurki sobie tam wygrzebią, z nich w lato będę im rzucał. Ale dobra. Zbiorę tylko to jajeczko, zobaczymy, czy na górze nie ma nigdzie jajeczka. Się nauczyły kilka kur nieść tutaj. Ale niestety nie ma. Ale zabiorę sobie to jajeczko. Zabiorę sobie to jajeczko do domu i widzimy się później już. Myślę, że za parę godzinek przywrócę tutaj. Witam, witam, witam z powrotem. Tutaj idziemy sobie do kurek zobaczyć. Kurki już niestety leżą w grzędzie, znaczy nie leżą, yy, siedzą sobie na grzędzie, bo jest ciemno tutaj. Bo mówię, nie wypuszczałem ich.
A to widzę, że śniegu trochę spadło. To. Spróbuję teraz ocieplić jeszcze ten kurnik styropianem. Tutaj to przyczepić jeszcze postaram się. Zaraz zobaczycie. Jajeczka zbierałem wcześniej, było jeszcze cztery. O, tutaj ładnie sobie siadą kurki. Pokażę wam. Mam styropian taki. I wytłumaczę wam jeszcze, jak to zrobię dokładnie. Bo już po prostu tych paczek już mi wtedy zabrakło i... O, tutaj to siano cieple, żeby miały zawsze cieplej będzie, co nie? Bo tutaj jest tylko folia. Tam mam trochę styropianu, takiego, nie wiem ile tam ono ma, z dziesięć centymetrów może ma ten styropian, jest taki podwójny. Zaraz tu wejdę na górę i wam go pokażę. O, śliskie stopnie, bo w śniegu zapadało. Tutaj on ma, on jest taki, o tutaj ma, to jest, to jest jeden styropian, tylko taki ma tutaj ząbek, żeby ładnie ten, on ma dziesięć centymetrów. To tutaj wezmę jakoś, tu wezmę folią, naciągnę tutaj folię, żeby nie przedziobały kury, bo kury lubią jeść styropian, nie wiem dlaczego. Yy, tutaj wszystko mi zapadało śnieg. Kurczę. Nie sądziłem, że będzie tak leciało tutaj. Przez tą dziurę tam na górze leci śnieg. Nie sądziłem, że aż tak będzie dużo go leciało. Gdyby nie wiatr, pewnie tyle by go nie było. Ale trudno się mówi. Trzeba będzie znowu suszyć kukurydzę od nowa, bo będzie mokra. Zaniosę ją później sobie do innego miejsca, do miejsca, jak już to trochę ten śnieg stopnieje. Tutaj o, naciągnę tutaj o, w tym miejscu, widzicie. Naciągnę, tu trochę folii przyniosę, naciągnę. Ile tu będzie? Raz, dwa, trzy, cztery, z osiem tych pójdzie. Podczas jak będę to robił, wam jeszcze będę pokazywał. Muszę tutaj powyciągać te rzeczy z, z tego i będzie dobrze. Widzimy się później, jak już będzie wszystko zrobione. Albo w trakcie robienia. Zobaczcie, to już mam ładnie folię zrobioną, tylko tamto jeszcze muszę trochę przyczepić tutaj na dole przyczepię. Właśnie o, w takiej pozycji jak tutaj. No to tylko jest tak zrobione prowizorycznie. I stwierdziłem, że styropian, jak mi się uda, to nie będę go przyczepiał na żadne gwoździe, ani nic takiego podobnego. Co jest tutaj? Złapię sobie tą folię. Tylko po prostu go położę i przy, przy, przy ten, przygniotę na przykład tutaj trochę blachu, przygniotę tam czymś innym. Bo ja to mam plan na wiosnę, jak już będzie trochę cieplej. Mam plan, że tu po prostu ocieplę go całego styropianem. W taki sposób, że no tutaj pouzupełniam te luki yy, drugimi takimi samymi, bo tutaj widzicie, są z takiego czegoś. O i tutaj po prostu będę robił drugie, drugie takie same będę stawiał. Yy, I będzie, myślę, że dobrze. Więc ja teraz sobie wezmę ten styropian, sobie poprzenoszę i go dobrze tu zrobię i widzimy się później. Dobrze, już mam tutaj wszystko skończone, wszystko jak widać jest oparte taką blachą. Nie no, no nie wiem, z metr, może nie, no nie cały metr, jest siedemdziesiąt centymetrów. Jest oparte, nic nie spada. Tam są worki upchane. Tutaj wszystko, proszę bardzo, tak się prezentuje.
To byłoby na tyle w tym odcinku. Już więcej nie ma co nagrywać, bo i tak u kur muszę zamontować. Znaczy to już zrobię na wiosnę, już to wszystko będę ocieplał tutaj o tą ścianę styropianem. Yy, potem ten styropian będę przykrywał jeszcze czymś. Będę montował tutaj światło. No i wtedy będzie miały widniej i będę mogę sobie, widzicie, no woda za bardzo nie zamarzła. Nie jest bardzo zamarznięta woda. Jeszcze mi wleję ciepłej wody, przyniosę już, żeby miały. Tutaj sobie kurki śpią. O, tutaj od tej strony tak to wygląda. Zobaczycie, może nie zobaczycie, bo nie mogę znaleźć kompletnie tego termometru. Nie wiem, gdzie go położyłem. Będzie trzeba kupić nowy po prostu. Trudno, ale czuć, że tutaj jest dużo cieplej niż na zewnątrz. Woda nie zamarzła jeszcze tak bardzo, widzicie. No z wierzchu jest normalnie woda. Nie widać, teraz widać. Jest normalnie woda, tylko tutaj od spodu zamarzło trochę, bo to nie rozmarzło też zbytnio. Trochę mi zmarzły ręce w środku, tam, znaczy na zewnątrz, jak byłem na zewnątrz kurnika, ale tutaj w środku czuję, że mi rozmarzają, że jest tak mi ciepło. Więc to było na tyle w tym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, bo to mnie motywuje do działania wtedy. Napisanie jakiegoś miłego komentarza, może posuniecie mi pomysł, czy to ścianę też ocieplę, bo nie wiem, czy to ścianę ocieplę, bo to jest tylko pustak. Wiadomo, że od niego też ciągnie zimno, ale nie wiem, czy go ociepleć, czy tylko te trzy ściany ocieplić. Ogólnie to chyba w ogóle... Kurczę, trochę mnie to kolano jeszcze boli. O to będę przesuwał tą ścianę do samego końca, bo wiecie, tam jest niedaleko do końca. Wiecie, jak to tam jest na górze jest takie, tam zboże leży. Ja to będę tam przesuwał do samego końca. I mogę wam jeszcze tylko pokazać, bo minęło nie wiem ile czasu. pięć godzin odtąd co wcześniej siadłem sobie do pisklaków. I patrzcie, jakie zaspy. Tam sobie piesek kopie w śniegu. Zobaczcie, jakie zaspy porobiłem. Może nie widać, nie oddaję tego aż tak bardzo a, y, ten, kamera, ale naprawdę są wielkie te zaspy. Tutaj nawet do środka mi wpadało. Dobrze. Jajeczka zbierałem, to już wam mówiłem. Tutaj nożyk. Kurczę, o może tutaj właśnie dzisiaj ten. Może go znajdę na, na wizji. Bo wiem, że gdzieś go kładłem. Gdzieś tutaj mi się wydaje. Ale wiem, że był przyczepiony na pewno. O, widać, że myszy grasują, bo jest ten. O, słuchajcie. Kurczę, nie ma. Jest tylko gwoździe jakieś leżą. Ja już myślałem, że znajdę go na wizji. Trochę mi zawilgotniały tutaj te niektóre. A to one takie tak są popsute. Nie mam pojęcia, gdzie może być. Może go jak ten, ale no prawda, mówię, mówię wam. Możecie mi wierzyć na słowo, że w środku jest cieplej. Nie dość, że jest folia, to jeszcze są tutaj te paczki. Tutaj jeszcze dołożyłem jedną paczkę, tutaj zabułem tą płytę. Tylko aby tutaj kurki się niosły na górze, to będzie dobrze.